Dzień dobry. Czym jest szczęście? Czy szczęścia można się nauczyć? Testerka szczęścia Anny Szczęsnej, wydana przez Wydawnictwo Kobiece, zmusza do zadawania pytań. Agnieszka, młoda kobieta, mieszkająca w pięknym, starym domu po babci, otoczonym kwiatami, drzewami, zamknięta w swoim świecie, znalazła niszę. Zaczęła uczęszczać na różne kursy, potem prowadziła je sama, prowadziła blog i stała się testerką szczęścia. Czy naprawdę szczęście jest tak proste? Czy naprawdę potrafimy zaplanować sobie, że będziemy szczęśliwi? Czy potrafimy nauczyć się, jak to jest być szczęśliwym? Agnieszka, bohaterka książki Anny Szczęsnej, była przekonana, że tak. Była przekonana, że jest w tym najlepsza. Zapraszano ją na różne wykłady. Czasami była obserwatorem, czasami sama udzielała rad innym. Aż w pewnym momencie natrafiła w swoim życiu na kamień, o który sama by się przewróciła. Na szczęście w jej życiu pojawia się Bartek. Kim jest Bartek? Dlaczego pojawił się w życiu Agnieszki? Jaką odegrał rolę? Czy zmienił jej życie? Czy był w życiu Agnieszki kimś ważnym? Czy nawiązali relację? A jeżeli tak, to w jakim kierunku ta relacja zaczęła się rozwijać? O tym, drogi czytelniku, musisz przekonać się sam, sięgając po testerkę szczęścia. Powiem tylko, że dobrze, gdyby w naszym życiu czasami pojawił się ktoś taki jak Bartek. Osoba, która potrafi pokazać nam, że te plastikowe cegiełki, z których budujemy nasz świat, jest w stanie zdmuchnąć pierwszy, lepszy wiatr.
Wspomnę tylko, że Bartek zabiera Agnieszkę w Bieszczady. Oczywiście Agnieszka chce planować, jak zwykle, przecież ona ma w domu korkową tablicę. Agnieszka planuje cały dzień, planuje każdy swój krok. U niej nie ma miejsca na spontaniczność, na nieoczekiwane sytuacje. Całe życie ma pod kontrolą. Wydaje jej się, że właśnie tak powinno wyglądać życie. Aż właśnie do wyjazdu w Bieszczady. W tym roku też pojechaliśmy w Bieszczady. Podobnie jak Agnieszka i Bartek, weszliśmy na Tarnicę. Z tym, że oni oczywiście przeszli dłuższy szlak, nocowali w Bieszczadach. Nas spotkała też deszczowa przygoda, ale nie tak gwałtowna jak bohaterów. Ale co jest ważne, w książce padają takie słowa, w zasadzie możemy słyszeć myśli Agnieszki, że ta chata zbudowana w Bieszczadach dla zbłąkanego wędrowca dała jej więcej wiedzy o sobie niż te wszystkie kursy. Zweryfikowała jej spojrzenie na świat, na życie i chyba czasami coś w naszym życiu musi runąć, aby pojawiło się nowe. Jak już kilka razy wspominałam, w moim życiu zakończył się pewien trudny etap, rozpoczął nowy. I myślę, że gdyby ten trudny nie runął, nowy nigdy by się nie zaczął, ominęłoby mnie wiele pięknych chwil. Tak samo i Agnieszka. Agnieszka stanęła przed szansą wyboru. Jakiego dokona wyboru, co wybierze, czy to poukładane życie z długopisem, z żółtymi karteczkami, godzina po godzinie zaplanowane, czy też pozwoli dojść do głosu emocjom, pozwoli sobie cieszyć się chwilą, żyć chwilą, korzystać z życia, nie żyć zaplanowaną każdą chwilką. W książce pojawia się rozmowa bardzo ważna i chyba to jest jeden z ważniejszych dialogów w książce. Rozmowa między Agnieszką a Bartkiem. Kiedy Bartek zadaje jej pytania. Zadaje jej pytania, co to znaczy być testerką szczęścia, czy można zaplanować szczęście, czy można się tego nauczyć, a być szczęśliwym. Agnieszka się broni. Agnieszka wysuwa swoje argumenty. A Bartek tak zwyczajnie, po ludzku odpowiada na każdy jej argument.
Czy Agnieszka nadal była testerką szczęścia, czy też sama sięgnęła po szczęście? Czy znalazła szczęście? Czy to szczęście zapukało do jej drzwi? A może musiała opuścić próg swojego bezpiecznego domu po babci i próg tego swojego poukładanego świata i ruszyć w świat, aby odnaleźć szczęście? A może nauczyła się, że życie to nie tylko ona, że to są również inne osoby wokół nas? Może nauczyła się, że każdy ma swoją receptę na szczęście? A może jest jedna recepta dla wszystkich? Anna Szczęsna pisze o Bieszczadach. I to, co napisze, jest bardzo ważne. Każdy z nas ma inną drogę, ma inny szlak. I tu bardzo pięknie te górskie szlaki wplotła w nasze życie. Jest trudno, <clears throat> przepraszam, czasami deszcz pada na głowę, jesteśmy zmęczeni, upoceni różnymi problemami. Ale ważne jest, abyśmy potem wzięli prysznic, zmyli to wszystko czystą wodą i odświeżeni dalej ruszali w to życie. To porównanie do gór, do naszego życia jest naprawdę pięknym zabiegiem. Odwiedzenie miejsc, o których Ania Szczęsna wspomina w Testerce Szczęścia, było naprawdę dużym przeżyciem. A już stanięcie w Pszczelinach, małej miejscowości, bardziej może osadzie, no to było jak takie, <clears throat> przepraszam, nawet nie wiem, jak to nazwać. Przystanek, nazwa Pszczeliny, o których czytałam w książce. Tych kilka domów i koniec, w którym z nich zatrzymała się Agnieszka i Bartek. Przecież tych domów jest tak mało. A gdzie jest początek wioski? A gdzie koniec? Który Ania Szczęsna koniec osady miała na myśli? Ale od czegoż mamy wyobraźnię? Bardzo się cieszyłam, że mogłam wejść na Tarnicę, trzymając w ręku testerkę szczęścia, że mogłam tam wysoko podnieść wysoko ręce i krzyknąć wow, weszliśmy. Że mogłam usiąść na tej ławeczce z napisem Tarnica i zrobić sobie zdjęcie z testerką szczęścia.
Dla mnie takie chwile są właśnie chwilami szczęścia, wydzieranymi, nieplanowanymi. Właśnie kiedy jesteśmy nieprzygotowani, to chyba to szczęście najbardziej puka do drzwi naszego serca. O testerce szczęścia, tak jak i o innych książkach Ani Szczęsnej, można by było mówić długo. Więc te moje krótkie filmiki to jest tylko taki sygnał, że warto sięgnąć po książkę. I oczywiście testerka jeszcze wróci do Alei Marzeń i Słów. Dużo dobra.